To wydarzyło się dziesięć lat temu, ale wciąż, gdy zamykam oczy, widzę tamtą postać. Byłam wtedy małą dziewczynką w pierwszych klasach podstawówki. Zwyczajny dzień, przerwa między lekcjami. Razem z moją koleżanką wymknęłyśmy się do automatu z przekąskami. Wszystko wydawało się takie zwyczajne. Słońce przebijało się przez szkolne okna, a korytarze wypełniał śmiech dzieci. Nagle usłyszałyśmy kroki nauczyciela. Miałyśmy problem, bo wiedziałyśmy, że nie powinno nas tam być. Schowałyśmy się gdzieś za rogiem, a ja, próbując się ukryć lepiej, straciłam ją z oczu. Wołałam ją cicho, ale nigdzie jej nie było. Postanowiłam wracać do klasy sama. Szłam korytarzem piwnicznym. W tej szkole zawsze panował tam dziwny klimat. Światło jarzeniówek mrugało, a wilgoć w powietrzu przypominała mi zapach starego cementu. Wtedy ją zobaczyłam. To coś. Stała na końcu korytarza. Miała długie, czarne włosy, opadające na twarz i białą, brudną sukienkę. Wyglądała, jakby unosiła się kilka centymetrów nad ziemią. W jednej ręce trzymała coś, co przypominało siekierę, rdzawą, masywną, zupełnie niepasującą do tego miejsca. Przez moment myślałam, że to ktoś przebrany, może jakaś starsza uczennica, która chciała nas przestraszyć. Ale kiedy zaczęła iść w moją stronę, zrozumiałam, że to nie jest żaden żart. Przez chwilę nie mogłam się ruszyć. Strach sparaliżował mnie tak, że mogłam tylko stać i patrzeć, jak zbliża się coraz bardziej. Jej kroki były ciche, jakby sunęła po ziemi, a jednak każdy z nich rozbrzmiewał echem w mojej głowie. Nagle coś we mnie pękło. Otrząsnęłam się i zaczęłam biec, nie zważając na to, że moje kroki odbijają się od ścian piwnicy, jak wystrzały z pistoletu. Gdy tylko dotarłam do drzwi prowadzących na górę, odważyłam się spojrzeć za siebie. Ale nikogo tam nie było. Wróciłam do klasy. Cała roztrzęsiona, próbowałam opowiedzieć, co się stało, ale nikt mi nie uwierzył. Nawet koleżanka, z którą poszłam do automatu, powiedziała, że wcale mnie nie widziała po tym, jak się rozdzieliłyśmy. Przez wiele lat próbowałam o tym zapomnieć. Tłumaczyłam sobie, że to była moja wyobraźnia, że byłam przerażona i zmęczona. Ale teraz, dziesięć lat później, wiem, że to nie było złudzenie. Kilka dni temu znalazłam stare zdjęcie z tamtej szkoły. Było na nim kilka uczennic z lat osiemdziesiątych. Przyglądałam się uważnie, gdy nagle serce mi stanęło. W tle, za grupą dzieci, stała dziewczyna.
Miała długie czarne włosy, białą sukienkę i w ręce coś, co przypominało siekierę. Zdjęcie wypadło mi z rąk, a w tym samym momencie usłyszałam cichy, delikatny dźwięk, jakby kroki zza mojego okna. Podniosłam zdjęcie z drżącymi rękami i spojrzałam jeszcze raz. Nie mogłam się pomylić. To była ta sama postać, którą widziałam tamtego dnia w piwnicy. Dźwięk kroków na zewnątrz nie ustawał, a ja czułam, jak serce wali mi jak młot. Nie wiedziałam, co robić. Podejść do okna, czy udawać, że nic się nie dzieje? W końcu ciekawość wzięła górę. Powoli podeszłam do okna i uchyliłam firankę. Była tam. Stała w świetle latarni, nieruchoma, jakby czekała na mnie. Jej długie włosy opadały na twarz, a w ręku trzymała tę samą zardzewiałą siekierę. Chciałam krzyczeć, ale z mojego gardła nie wydobył się żaden dźwięk. Nagle światło latarni zaczęło migotać. W jej blasku widziałam, jak zaczyna powoli iść w stronę mojego domu. Jej ruchy były płynne, prawie nadnaturalne, jakby ślizgała się po ziemi. Cofnęłam się od okna i rzuciłam w stronę drzwi, chcąc je zamknąć na wszystkie zamki. Ale zanim dotarłam do klamki, usłyszałam głośny, metaliczny dźwięk dochodzący z kuchni. Nie była już na zewnątrz. Była w środku. Chciałam uciec, ale nogi odmówiły mi posłuszeństwa. Odwróciłam głowę w stronę kuchni i zobaczyłam ją. Stała w drzwiach, jej głowa była lekko przekrzywiona, a włosy wciąż zakrywały twarz. Zrobiła krok w moją stronę, a ja mogłam tylko stać, sparaliżowana strachem.
Dziesięć lat.
Powiedziała cichym, skrzekliwym głosem.
Dziesięć lat czekałam.
W tym momencie światło w całym domu zgasło. Poczucie zimna przeszyło mnie na wskroś, a ostatnie, co usłyszałam, to dźwięk jej ciężkich kroków zbliżających się do mnie. Następnego dnia sąsiedzi znaleźli mój dom zamknięty na cztery spusty. Policja stwierdziła, że nikt od środka nie mógł się wydostać. Nie znaleźli mnie tam, ale na środku pokoju leżała zardzewiała siekiera, a na ścianie widniał napis wykonany czymś, co wyglądało na krew. Nie uciekniesz, gdy nadejdzie twój czas.